Siemanko, teraz troszkę inny film, bo sobie weźmiemy, robimy z rękawiczkami, ale zrobimy sobie wolniejsze te pompki. To będzie dokładka na spróbowanie tego czegoś nowego, zupełnie innego. Zrobimy sobie trochę wolniejsze. Nie wymagam tutaj, żeby zrobić tego dużo, ale żeby zrobić cokolwiek i troszeczkę inaczej niż do tej pory to robiłem. A więc wezmę sobie jeszcze większe rozstawienie też. O takie. Nie wiem, ile zrobiłem, bo skupiłem się na tym, żeby sobie oddychać w miarę fajnie. Powiem wam tak. Lżej mi się robiło ogólnie i inaczej. Ale czuję inne partie mięśni. Oh. Ciekawe sobie tak włączyć coś innego niż to samo co zwykle. To co robię, powiem wam, że jest ciężkie i męczące na tych kościach. Jak mam jeszcze tak blisko złączone, jeszcze wypycham sobie tułów do przodu trochę, po to, żeby jeszcze fajnie czuć na łopatkach i na tricepsie to. I na, co ja mówię, na tym, na klacie u góry. Ogólnie fajnie odczuwać zmęczenie, dlatego robię to tak szybko. Też trochę takie, to jest, jak robię szybciej, to jest tak jakby mniejszy wysiłek do tego. No bo jak robisz wolniej, na bliższych, przynajmniej ja robię wolniej, na bliższych, na kościach, to jest to większy wysiłek dla mnie. No, mam nadzieję, że moja figura, jak i wszystko będzie się zmniejszać. Chodzi mi o tłuszcz, żeby to nabierało mocy mięśni i budowy właśnie tego, co będę chciał osiągnąć, bo na razie to, widzicie? Nie wiem, czy to widać dokładnie, ale o, tak wygląda to z drugiej strony. Nie wiem, czy coś się zmieniło Chociaż waga pokazuje mi, że jest troszkę mniej. Ale to może kiedyś indziej. Na razie mam 79, chyba tak, kilogramów, tak. Ważyłem się chyba 3 dni temu, dobra. Koniec, no i jak coś, to jeszcze mam dużo czasu na to, żeby porobić parę pompeczek. Miłego wszystkim, zdrówka, hej!